Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu i w nowym dniu. W tym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć przede wszystkim o nas, skąd się tutaj wzięliśmy i o czym będzie kanał. Ja się zbierałam już na ten filmik od jakiegoś czasu, ale myślę, że nadszedł odpowiedni moment. Właśnie mam teraz ciszę i spokój, dzieci jeszcze śpią, bo mają wakacje. Także Wam opowiem. Mieszkamy w Anglii już 17 lat. Nasza historia tak naprawdę zaczęła się w Londynie, gdzie przyjechał mój mąż do pracy. Ja przyjechałam chwileczkę po nim. Mieszkaliśmy w Londynie kilka lat. Tam pracowaliśmy i tam też urodziło się nasze pierwsze dziecko, Wiktoria. Londyn to jest naprawdę piękne miasto, ale bardzo drogie miasto, także dla życia rodziny, no cóż, no nie wiem, no nam się wydawało na tamten moment, że jest drogo. Postanowiliśmy się wyprowadzić z Londynu i przenieść się poza Londyn, gdzie mieszkamy tutaj już też ładnych kilka dobrych lat. Tutaj urodziło się nasze kolejne dziecko, Jan, także mam dwójkę dzieci. A Wiktoria w tym roku będzie miała już 15 lat, także już nastolatka. Zostały jej jeszcze 2 lata w secondary school. W tych 2 latach będzie miała bardzo ważny egzamin. No i wtedy będzie mogła zadecydować, tak, czy zostaje w tej szkole jeszcze na tak zwanych sixth formach 2 lata, albo może pójść też do college'u. No, wybór należy już tak naprawdę do niej. My jak najbardziej będziemy jej w tych decyzjach pomagać. Ale chciałabym, żeby też podjęła trochę tą decyzję sama. Jan natomiast od września już idzie do 7 klasy, też do secondary school. I bardzo się już tego momentu nie może doczekać, naprawdę. Zresztą my też, ponieważ nam to bardzo ułatwi życie, bo już Jan będzie mógł iść do szkoły i wracać sam ze szkoły.
Zawsze musieliśmy go niestety wozić i przywozić. Oczywiście dzieci wracają same już w ostatniej klasie primary do domu, ale my też mieszkamy kawałek od szkoły, więc już woleliśmy go po prostu odebrać. Łatwiej było, niż by musiał wracać sam. Ja z mężem oczywiście pracujemy obydwoje, także nie mam dla Was za bardzo czasu nagrywać filmików rano, bo jestem po prostu w pracy. Mamy również w domu dwie rybki, papugę i psa, Tanka. Tank jest już z nami 6 lat. Tanka wzięliśmy tutaj w Anglii ze schroniska, z RSPCA. Także jest to pies no, po sporych przejściach. Do tej pory mu tak naprawdę te nawyki zostały. Dlaczego? Dlatego, że no, Tank był po prostu bity. W tym domu czy domach, gdzie był, był bity. Nie wychodził w ogóle na dwór. Także no, nie fajnie go traktowali. No i też znalazł się właśnie w schronisku. My jak żeśmy brali Tanka ze schroniska, to nas właśnie uprzedzali, że może być tak, że Tank będzie potrzebował takiego treningu, wiecie, że siusiania, kupkania. Ale powiem Wam szczerze, że odkąd mamy Tanka, nigdy się to nie trafiło. Nigdy, absolutnie, pomimo tego, że on tego nigdy nie miał, nigdy nie wychodził na dwór, nigdy się to mu nie trafiło. Dlaczego? To dlatego, że Tank wychodzi regularnie na dwór, tak? 3 razy na dzień wychodzi na dwór, na dłuższe, na krótsze, w zależności jakie spacery są. Jedynym minusem tego było, że no, był trochę niefajny w stosunku do innych psów. Ale już to z każdym rokiem już zanika. Teraz już tak naprawdę to on sam się tych psów boi. Ma też jakieś tam takie odruchy, na przykład jak podniesiecie na niego rękę, no to on po prostu, wiecie, głowa do tyłu i jakby się bał. A drugą rzeczą jest to, że się trzęsie. Nam w schronisku powiedzieli, że pies nadwyrężył sobie łapkę, dlatego się trzęsie, co jest absolutnie nieprawdą. No ale to już zostawmy ten temat. W każdym bądź razie jest mu tutaj, tak mi się wydaje, dobrze. Jego zdanie się nie zapytamy.
Cóż więcej mogę Wam powiedzieć o nas? Ja bardzo lubię gotować. Bardzo lubię gotować, bardzo lubię eksperymentować w kuchni. Także jak coś tam gdzieś zobaczę, wiecie, na TikTokach, na YouTubach, gdzieś tam w telewizji, tylko w wolnej chwili, jeżeli mam takową, że tak powiem, to coś tam zawsze w kuchni robię. Bardzo lubimy też podróżować. I też w wolnej chwili staramy się gdzieś właśnie podróżować, czy wyjść z dzieciakami. No ale też i zawsze nam na to pozwala czas, zwłaszcza mojego męża, gdy pracuje. Ale w przyszłym tygodniu wybieramy się też na dwie wycieczki. Jedną na pewno będzie Liverpool. Chcemy zwiedzić Liverpool, a drugą do końca jeszcze nie wiemy. Ale znowu tydzień później wybieramy się na tygodniowe wakacje do Hiszpanii. I powiem Wam, że się już nie mogę doczekać naprawdę. Naprawdę, bo to będą pierwsze takie, wiecie co, wakacje, wiecie, plażowanie, basenowanie, odpoczynek, dobre jedzonko. Naprawdę nam tego brakuje. Naprawdę nam tego brakuje, bo gdy <clears throat> wyjeżdżamy zawsze gdzieś, to wyjeżdżamy na city breaki, żeby jak najwięcej zjeść, jak najwięcej zobaczyć, popróbować. Także te wakacje będą takie, wiecie, typowo odpoczynkowe. No i w sumie jak wrócimy z tych wakacji, to tak naprawdę zaraz dzieciaki idą do szkoły, ja do pracy. Mąż też, bo mu się kończy urlop wtedy. No i zaczyna się znowu taka, wiecie, zwykła, zwykła codzienność. Chciałam Wam też powiedzieć, o czym będzie blog. Blog będzie o nas. Tak naprawdę o nas, o naszym życiu, o naszej codzienności, o tym, co robimy. Jeżeli jesteśmy w jakimś ciekawym miejscu, to na pewno Wam to nakręcimy. Po części też o gotowaniu. Czyli to taki będzie filmik o naszej zwyczajnej rodzinie. Dobra, kochani, wiecie co, gadam, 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 a trzeba by zrobić jakieś śniadanie. No i napić się kawki. Zaraz Wam zrobię też przebitkę, co zrobiłam na śniadanie.
Ja się biorę za moje śniadanko. Właśnie Wam zaraz pokażę, co będę potrzebowała do tego śniadanka. Będę potrzebowała skyru waniliowego. Może być też zwykły skyr, ale aktualnie nie mam go w lodówce, więc będzie <laughs> waniliowy. Granole. Miks orzeszków.
Golden syrop, borówki, maliny i to wszystko. Zobaczcie, kochani, tak się prezentuje moje śniadanie. Ja zrobiłam takie trochę warstwowe. Najpierw dałam jogurt, potem dałam właśnie granolę, znowu jogurt, orzeszki, owoce i polałam golden syropem. Także prezentuje się dość fajnie. Zero cukru, nie dodawałam żadnego słodzika. Także ja się biorę za moje śniadanko. Kochani, tak wyglądał nasz obiadek, więc my się bierzemy za jedzenie, a potem, tak jak Wam powiedziałam, jedziemy do Asdy. Kochani, ja już dotarłam pod Asdę. Idę zrobić jakieś małe zakupy. To znaczy małe, muszę kupić parę produktów. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda Asda. Zobaczcie, tak wygląda Asda z zewnątrz. Tutaj jest taki specjalny punkt, w którym można odebrać też zakupy zamówione. Zobaczcie, pokażę Wam, co można kupić w Asdzie. Między innymi można kupić ubrania. Zobaczcie, tu jest tego mnóstwo. Są też już mundurki dla dzieciaków do szkoły. Są też buty. Zobaczcie, jakieś sandałki. Tu już większość to jest poprzebieranych oczywiście, bo w Anglii to jest tak, że tak naprawdę dla nich to już lato jest skończone praktycznie. Teraz już pojawiają się rzeczy na jesień, na Halloween, a niedługo będą na święta. Są też rzeczy do domu. Zobaczcie. Jakieś takie, o, sztuczne kwiaty, świece. No dość sporo tego jest.
Ceny są różne naprawdę, w zależności od, tak jak wszędzie wiecie, od jakości i no chyba głównie od jakości. Jakieś kocyki. Gdzie? Jest też oczywiście moda męska. Gdyby panowie szukali. Wiecie co, ja sobie wezmę chyba... O. Patrzcie, tą odżywkę sobie wezmę. I do tego też sobie wezmę szampon. Jest całkiem fajna cena. Widzicie? Tego też można szampon. To są w ogóle różne, wiadomo, do różnych rodzajów włosów, to jak wszędzie. Ale ja sobie wezmę z Hydro. O, coś Wam pokażę. Zobaczcie, a propos tego, co Wam mówiłam przed chwilą, że tu się już szykują na jesień. Zobaczcie. Widzicie? Kocyki, kubki, świeczki, pościele. Jest też tutaj taki dział, że zobaczcie, macie na przykład, nie wiem, gotowe na przykład warzywa pocięte, ugotowany makaron i po prostu wybieracie sobie na przykład trzy rzeczy, tak? Czyli na przykład makaron, sos i warzywa i macie tak naprawdę szybki i skompletowany posiłek. Widzicie? Zobaczcie. O, tu są jakieś sosy. Mamy też polski dział, bo nie mogłoby przecież go zabraknąć. Zobaczcie, to jakieś majonezy, jakieś przyprawy, paszteciki. Widzicie? Zobaczcie. Wam powiem szczerze, że te ceny nawet nie są aż tutaj takie złe. Na pewno o wiele lepiej wychodzi cenowo, jeżeli chodzi o przykładowo tydzień polski w Lidlu, gdzie tam naprawdę dla mnie to w ogóle jest bez sensu, serio. Gdzie? Jakieś makarony. O, tu jeszcze dalej mamy. A to już w sumie wam pokazywałam. Familijne, jakieś soki, kubusie. Zobaczcie, kochani, też możemy tutaj kupić pizzę. Zobaczcie. I w tej pizzy też fajne właśnie jest to, że sami możemy skomponować taką pizzę. Wybrać sobie po prostu składniki, pani nam wszystko nakłada, zawija i mamy gotową pizzę. Także też fajne rozwiązanie, jak nam się nie chce robić. Mamy też mrożonki, zobaczcie, groszek. Chyba wszystko. Wszystko jest tutaj zamrożone. <laughs> Kukurydza, groszek, cebula, fasolka, kalafior, kalafior z brokułą, frytki, no dosłownie wszystko. Jestem już w domu, więc szybciutko Wam pokażę, co kupiłam. Dobra, pierwsza siatka. Co ja kupiłam? Kupiłam takie tea cake. To są takie bułeczki z rodzynkami. W środku są 4 sztuki. Kupiłam też skąsy. Tu jest bodajże 10 sztuk. Tabletki do zmywarki. Dwie piersi z kurczaka. To jest 300 gram. Kupiłam na dziale polskim ketchup łagodny. Kupiłam pietruszkę, seler i marchewkę, bo będę robiła galaretę z kurczaka. Kupiłam takie ciasteczka, zobaczcie, one są gluten free. Jeszcze mam gdzieś jedną paczkę, więc są dwie. Kupiłam też ser na polskim dziale, półtłusty. Mam 4 opakowania do sernika. I co? Się to w ogóle wszystko wysypuje. Kukurydzę, pietruszkę. O właśnie, to są te drugie ciasteczka. Tu są jeszcze kolejne dwie kostki sera. Śmietana light. Groszek. Kupiłam taki waniliowy pudding. No ciekawy. Kupiłam płyn do prania z Persila. Na polskim dziale majonez z winiary.
Kefir. Czekajcie, bo tutaj miejsca w ogóle brakuje i mi się w ogóle zgniotła. I kupiłam rzeżuszkę. Wiecie, na kanapki, nie wiem, do jajecznicy posypać, do wszystkiego. Także tyle tych moich zakupów. I za to wszystko, kochani, zapłaciłam... Czekajcie, gdzie to jest? A, 35 funtów. O. Kochani, to znowu ja. <laughs> I powiem Wam, co będę robiła. A mianowicie będę robiła pizzę. Bo już jest w sumie, która jest godzina? No, coś chyba 8? Jakoś tak będzie. A moje dzieciaki sobie zażyczyły dzisiaj pizzę, znaczy oni już wczoraj zażyczyli pizzę, ale niestety wczoraj za bardzo nie było czasu, bo co? Bo Jasiek miał trening. Wróciliśmy późno z tego treningu, więc wiecie, zanim ten rozczyn się zrobi, zanim to urośnie, zanim się pizza zrobi, to trochę potrwa. Więc zrobiłem dzisiaj niespodziankę. I to będzie ogólnie pizza, to jest pizza na grubym cieście, ale ona nie będzie, bo zawsze robiłam na jednej blaszce tą pizzę, a dzisiaj ją rozłożę na dwie blaszki i zrobię im okrągłą pizzę. Będzie to pizza z papryką, z pieczarkami, z salami, co tam jeszcze może być? Ser. A na górę dam mozzarellę pokruszę i ona tak się fajnie rozpuści i na górze będzie mozzarella. Także ja się biorę za robotę, a jak już ją upiekę, to pokażę Wam, jak wyszła. Kochani, ja już pizzę zrobiłam, już Wam pokazuję, jak wyszły, a teraz one będą lądowały w piekarniku. Także myślę, że tak 15 minutek i pizze będą gotowe. Zobaczcie. Jedna, druga. Na górę, tak jak mówiłam, położyłam mozzarellę, tak ona powinna się tak fajnie rozpuścić, więc mam nadzieję, że tak będzie. Ok, ja je wstawiam do piekarnika. Zobaczcie, kochani, tak wygląda pizza po upieczeniu. Ser, no dość fajnie się rozpuścił. Kolejna pizza już jest w piekarniku, więc ja zanoszę ją dzieciakom i mogą sobie spokojnie jeść. A w międzyczasie zrobi się druga pizza. W tym filmiku pokazałam Wam mniej więcej, jak wygląda nasz dzień. Wiadomo, nie pokazałam Wam sprzątania mojego, jak wyszłam z psem, bo to są takie przyziemne sprawy. Ale pokazałam Wam mniej więcej, jak wygląda moje śniadanie, co robię na obiad, co robię na kolację. Dzisiaj jest pizza, jutro pewnie będzie coś innego. Jeszcze nie mam pomysłu co, ale na pewno coś wymyślimy.
Jeśli filmik Wam się podobał i chcielibyście więcej takich filmików, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, a to na pewno da mi siłę i, że tak powiem, wytrwałość do nakręcania dla Was kolejnych filmików. Trzymajcie się cieplutko i ja Wam życzę udanego wieczoru i poranka.